Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
Doman, siemanko.
Zapraszamy Was na test mini soundbara Creative Stage S E. Kompaktowy soundbar, kompaktowe opakowanie, w którym znalazło się jednak wszystko, co do użytkowania jest potrzebne. Mamy listwę dźwiękową, mamy pilota, mamy do tego kabelek U S B typu C do U S B typu A. Mamy zasilacz z trzema wymiennymi końcówkami na różne regiony świata, jeśli chodzi o zasilanie. Ponadto broszura ze skróconą instrukcją obsługi oraz karta gwarancyjna. W pilocie nie było baterii. Stage S E to soundbar, który waży jeden przecinek dwadzieścia dwa kilograma, a jego wymiary to czterysta dziesięć na sto osiem na sześćdziesiąt osiem milimetrów. Całkiem kompaktowy, jeśli chodzi o tę szerokość czy długość, jak zwał, tak zwał, natomiast całkiem też wysoki wbrew pozorom. Raczej pod monitor niż pod telewizory niskie, ale do tego jeszcze sobie dojdziemy. Przewody zasilające, yy, mamy i przewód U S B C na A o długości stu dwudziestu centymetrów i przewód z U S B C na U S B A jest przewodem transmitującym również dźwięk w komputerze, czyli nie potrzeba tutaj, zresztą nawet nie ma możliwości, podłączać dodatkowego przewodu, e, A U X jack trzy i pół milimetra. Proszę, żebyś go podpiął z powrotem. Dziękuję bardzo. E, Poza transmisją dźwięku przewodową mamy oczywiście moduł Bluetooth w wersji pięć trzy z kodekiem S B C.
Klasyczny zasilacz jest.
Soundbar jest skonfigurowany w formacie dwa zero. Mamy tutaj dwa kanały, lewo, prawo. Nie ma dodatkowego subwoofera oczywiście, natomiast o basie sobie porozmawiamy, jaki z niego się wydobywa.
Ale ma to.
Tak, mamy jednej, z jednej strony mały bas refleks, z drugiej pokrętełko, do którego jeszcze sobie dojdziemy. Teoretycznie maksymalna szczytowa moc wyjściowa to czterdzieści osiem watów. Głośność maksymalną sprawdzimy sobie podczas odsłuchu, więc zweryfikujemy. I tak naprawdę mamy tutaj podany jeszcze tylko stosunek sygnału do szumu na poziomie mniej więcej osiemdziesięciu decybeli.
Nie szumi absolutnie.
Tak jest, a samo połączenie przez Bluetooth nie sprawiło żadnego problemu. Omawianie wyglądu urządzenia nietypowo zaczniemy od pilota, który jest fajny, podoba mi się. Przede wszystkim jest z takiego całkiem przyjemnego mm, tworzywa, leciutko może palcującego się, ale naprawdę nieźle utrzymać łatwo go w czystości. Kilka najważniejszych przycisków: włącznik, zmiana źródła, mutowanie, zmiana tonów, czyli to jest ciekawe tutaj akurat w tym wypadku, chwilę temu poświęcę, bo naciskając w lewo zmieniamy jakby barwę brzmienia na cieplejszą, czyli nieco bardziej basową, ale też ucinają się wtedy trochę wyższe tony. Natomiast idąc w prawo, temperatura dźwięku zmienia się ku takiej właśnie wyższej, chłodniejszej i dźwięki wtedy są te takie trochę uproszczone zarządzanie niskimi i wysokimi tonami na jednej skali, na jednej osi, że tak powiem.
Dobra.
No i dwa tryby pracy soundbara, surround oraz dialog i o nich też sobie porozmawiamy nieco więcej po odsłuchu. A sam soundbar, no nie ma co ukrywać, ładny, ale trochę trudny w utrzymaniu czystości.
No tak, pewnie, <clears throat> pewnie zastanawialiście się, dlaczego przekręcam pudełko wcześniej na początku, a nie dotykam soundbara. Otóż nie robię tego z jednej prostej przyczyny. Piano black, piano black,
Na spodzie też piano black.
nasz piano black,
Tak naprawdę są tylko dwa miejsca, w których można go w miarę bezpiecznie chwycić.
piano black.
Są to właśnie boczne krawędzie. No i jeśli o nich mowa, to na lewej bocznej krawędzi mamy bass reflex, o którym wspomniałeś. Na prawej bocznej krawędzi mamy pokrętło z przyciskiem funkcyjnym. Pokrętło, które wygląda trochę jak taka kierownica samochodów zdalnie sterowanych, te takie, co są yy, urządzenia, piloty, albo duża, <laughs> bardzo duża rolka myszki, chropowata, wygodnie się ją chwyta, ma bardzo delikatny, ale przyjemny i słyszalny taki skok.
Mhm. Albo duża rolka myszki.
Regulujemy nią głośność, a wewnątrz przycisk oznaczony znakiem push, naciśnij mnie, który odpowiada za włączenie soundbara, ewentualnie zmianę trybu jego pracy. Nie ma żadnego wyświetlacza, nie ma żadnego y, wskaźnika poza diodą, która jest w prawej części maskownicy. Kolory jej zmieniają się odnośnie, znaczy w zależności od trybu, który obecnie obsługujemy.
Mhm.
No i tutaj obok tego przycisku i pokrętła na tyle mamy trzy gniazda. Od góry jest to gniazdo do zasilacza, drugie to jest gniazdo U S B duże serwisowe oraz U S B typu C do transmisji dźwięku metodą przewodową. Na spodzie również piano black plus gumowane nóżki utrzymują soundbar dobrze, wibracje nie przenoszą się w niechciany sposób na meble, na biurko czy na komodę. Natomiast no, cały, tak jak wspomnieliśmy, jest w tym bardzo ładnym tworzywie, bo ono naprawdę póki jest czyste wygląda absolutnie elegancko, jest minimalistyczne, tu nie ma nic, żadnych jakichś krzykliwych elementów, tylko drobne logo Creative na samej górze, no ale naprawdę obchodzić się z nim trzeba jak z jajkiem. Maskownica na froncie również w tym stylu, cała w ciemnej kolorystyce, no ale znacznie odporniejsza na zabrudzenia, także tutaj jeszcze front, jak dotkniecie, to, to nic się złego nie stanie, ale od góry, przez tylną krawędź i dolną, to naprawdę z paluszkami ostrożnie, bo będzie dużo czyszczenia. No bardzo elegancki, ale tak jak wspomniałem, nie jest na tyle niski, żeby wszystkie telewizory e, bez problemu wyszły za niego z obrazem.
Mhm.
Raczej jest to urządzenie dostosowane pod monitory, które zazwyczaj stoją wyżej na, na stopce. E, no i też zresztą do tego e, Creative promuje to urządzenie jako soundbar taki podmonitorowy. Zobaczymy.
No tak, ale też dużo osób wiesza telewizory, na przykład Adson, chyba ty masz też powieszony telewizor, ty też masz zresztą wiszący telewizor, nie? Więc tam się już zmieści wtedy, ale jak ktoś ma, tak jak ja, na nóżkach, no to wtedy już tego miejsca może zbraknąć.
Zmieści się. Odrobin. Tak, jeśli jeszcze leżysz niżej niż jest komoda, no to wtedy będzie Ci soundbar stojący przed nim leciutko zasłaniał dolną krawędź.
A też pilotem wtedy jest ciężko operować, nie?
A i jak masz czujnik jeszcze do tego nisko w telewizorze, to może go zasłonić. No ale tak jak wspomniałem, jest to soundbar, nawet powiedziałbym raczej tylko pecetowy, bo jedyną możliwością podłączenia go do telewizora jest Bluetooth, bo nie mamy tu H D M I, nie mamy tu gniazda optycznego.
Bardziej pecetowo.
Jest to urządzenie raczej multimedialne pod komputer lub do, lub do właśnie tak smartfonów mhm.
Bardziej głośnik pecetowy taki.
jako głośnik Bluetooth. No i posłuchajmy. Sprzęt ustawiony do odsłuchu. Zanim zaczniemy, to pomiary głośności. Na naszym testowym utworze w najbardziej ciepłym ustawieniu tonów osiemdziesiąt dziewięć decybeli, najbardziej zimnym dziewięćdziesiąt jeden, z włączonym trybem Surround dziewięćdziesiąt trzy i z włączonym trybem Dialog dziewięćdziesiąt cztery, pięć decybeli nawet. Ale to już nie było przyjemne na takiej odległości, są to tryby raczej do wideokonferencji, czy raczej może nie do wideokonferencji, bo tu nie można przez ten głośnik rozmawiać właśnie.
No, do, do, bardziej do słuchania jakichś podcastów czy coś, no.
Nie ma mikrofonu, ale do odsłuchiwania podcastów, czy właśnie jakichś tam filmów z YouTube'a, czy po prostu oglądania filmów, owszem. E, włączamy, zaczynamy i będziemy w trakcie bawić się e, zarówno trybami, jak i tym e, regulowaniem temperatury brzmienia. A zaczniemy od Head is Underwater na niespełna połowie regulatora i na razie tryb neutralny.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking.
Damy zimny
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did.
i ciepły.
I can't believe that anyone can make me feel this way. No, I can't believe I will let you get away with this again. So don't you worry like that. You're not excuse, so come back. Heads underwater.
Tradycyjny tryb.
Uh, yeah, don't you hurt me like that. I'm for your attack.
Surround
Heads underwater.
i dialog.
Alright.
Wróciliśmy do tradycyjnego i na razie przejdziemy przez resztę utworów, potem sobie podsumujemy. Into the Light na w pełni domyślnych ustawieniach i połowie regulatora. Surround. Bez. Zimna barwa. I w drugą stronę skali. I powrót do tradycyjnego. To teraz zagramy Tainted Red Revision na tradycyjnym na razie.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall.
Surround.
And now you be the reason why my soul is tainted.
I zwykły.
Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me from this hurt I feel deep within my bones. Play for me and see the things I did. Sold my soul and everything I was to the lowest bid. Pulled into your poison well, yeah, every single time. You got into my mind, you got into my mind. But all I ever wanted was you. But you left me alone inside this empty.
Knockin' na koniec.
I think you only love me 'cause I'm Poppin'. This a layup, this a rebound, then it's driving. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane. I'm just playing in the cut, I got my Vans on.
No dobrze, i coś po cichutku, niech tam sobie gra w tle. A my możemy podsumować najpierw brzmienie. Chciałbyś zacząć? Masz coś?
A mogę. <clears throat> Wiesz co, podoba mi się ciepła barwa tego głośnika w tym domyślnym trybie. Muszę przyznać, że wtedy jak jest ten wyśrodkowany najbardziej tryb, najbardziej słychać niskie tony, wysokie, średnie słychać mniej, ale, ale mimo wszystko nawet na dużej głośności ten soundbar, ten głośnik radzi sobie bardzo dobrze z reprodukcją dźwięku, że tak powiem. Tryby bardzo dużo zmieniają tutaj. Jak zmieniałeś ciepła, zimna, no to różnica była mega. W surroundzie nawet ciekawie brzmi. Powiem Ci, że może faktycznie wtedy gdzieś ten dół jest wycinany, ale słychać więcej chociażby w muzyce rockowej.
Mhm.
Tych instrumentów się trochę więcej pojawiło. Nawet w pewnym momencie jak zamknąłem oczy, to aż za dużo się ich pojawiło, bo tak uderzyły. Natomiast tak w kategorii takich małych soundbarów muszę przyznać, że pozytywnie mnie zaskoczył dźwiękowo, bo ma bas. Ma bas, a tego często nie ma w takich małych konstrukcjach.
Dokładnie, dokładnie. Ja też byłem zaskoczony po ostatnich e, przygodach z różnymi soundbarami bez subwooferów.
Mhm.
No to tam w tych cenach raczej basu próżno było szukać. Jedynym wyjątkiem była Ultimea Odin trzy, która już miała tego basu nieco, ale też była soundbarem no, dwa razy takim szerszym co najmniej, czy dłuższym.
Dokładnie.
Natomiast Creative Stage S E to urządzenie, które o dziwo potrafi wydobyć z siebie bas. Oczywiście nie można oczekiwać, że on będzie najniższy, jakiś sprężysty wybitnie czy cokolwiek, ale jest na tyle wydajny i mocny, że sprawia, iż odsłuch muzyki elektronicznej z basikiem jest przyjemny na tym urządzeniu. I tak jak mówisz, regulacja tą temperaturą dźwięku zmienia sporo. Każdy może dostosować coś do siebie, ale minus tego jest taki, że po pierwsze nie reaguje to tak za szybko, trzeba się naklikać, na, napikać to raz, a dwa, nie ma wskaźnika żadnego tego.
Mhm.
Po prostu na oko to robimy, a w zasadzie na ucho, bo na soundbarze nie ma żadnego.
Tak. Cyfrowy jakiś, znaczy cyfrowy, mono, mono jakiś taki myślę, taki jak zwykle gdzieś tam za maskownicą, jak są.
Tak, dokładnie. Plus minus jeden, plus minus dwa, plus minus trzy w tę stronę. Tryby surround i dialog również zmieniają dużo, ale nie są w żaden sposób odwzorowane, więc jak nie wiemy już na czym jesteśmy, co porobiliśmy, no musimy po prostu zrobić przywrócenie do ustawień domyślnych, co zresztą chyba producent przewidział, bo od razu jest duży przycisk reset.
Reset. <laughs>
Dokładnie tak.
Tryb surround przydaje się nieco bardziej, a nawet dużo bardziej w jakichś filmach, w wydarzeniach sportowych, gdzie bas jest nam raczej niepotrzebny.
Mhm.
Wtedy faktycznie możemy uzyskać większą przestrzenność z no w ogóle nieprzestrzennego, tak jakby konstrukcyjnie głośnika, no bo mamy dwa głośniki niedaleko siebie, jakieś tam pewnie membrany pasywne czy coś, bas refleks jest.
Mała konstrukcja, tak.
No nie jest to urządzenie pięć jeden, siedem jeden, cokolwiek, ale stara się jak może, jak na swoje niewielkie gabaryty, plusik. Tryb dialog, no to już tylko do ewentualnie właśnie, nie wiem, audiobooków może, czy podcastów, bo jeśli gdzieś jakby jest warstwa muzyczna i wokal, no to ta warstwa muzyczna bardzo na tym cierpi, bo te wokale są tak mocno podbite, czy lektor, czy cokolwiek, że reszta staje się troszeczkę nieprzyjemna.
Mhm.
No, no nie jest to najlepszy tryb dla akurat tego soundbara. Ja ogólnie lubiłem tryb dialog w pozostałych urządzeniach Creative'a, bo on się powtarza już w wielu seriach, no ale w tym nie wypada on moim zdaniem najlepiej. To, co jest moim zdaniem sporym minusem, muszę powiedzieć to jeszcze raz, bo w związku z tym, że jest to urządzenie ewidentnie jako głośnik Bluetooth stacjonarny, bądź urządzenie do komputera stacjonarnego pod monitor, no bo laptopy mają swoje monitory, to nie ma gdzie by tego ustawić, jest brak mikrofonu, bo zazwyczaj w urządzeniach stacjonarnych, komputerach nie mamy mikrofonu domyślnie. A skoro stawiamy sobie to pod monitorem, no to czemu by w dzisiejszych czasach wideokonferencji, pracy zdalnej nie porozmawiać właśnie przez tego typu urządzenie?
Mhm.
No nie zadziałało, spróbowaliśmy pod P C-tem i o ile transmisja dźwięku działa bez problemu, zasilanie wpięte oczywiście swoją drogą, drugi kabelek z U S B C do komputera bez problemu, no ale mikrofonu zbrakło. Także urządzenie muzycznie nie rozczaruje w tych gabarytach, myślę.
Nie, nie, też nawet jeszcze nie wspomnieliśmy, bo mówiłeś o filmach, ale i do gier P C, jak będziemy pod P C-ta podpinać, gier akcji, jakichś tam wyścigówek, strzelanek, to super.
I do gier oczywiście bardzo przyjemnie. Oczywiście są nawet w ofercie Creative'a dużo bardziej yy, jakby wszechstronne sprzęty z subwooferami, również gamingowe będzie u nas na kanale też, albo już się pojawił Katana, ale to urządzenie kompaktowno, kompaktowością, elegancją yy, naprawdę dużo zyskuje dla mnie, bo podoba mi się bardzo.
Katana.
No owszem, materiał, z którego jest wykonany, to już wielokrotnie się opowiadaliśmy, trzeba dbać o niego mm, i często czyścić, ale wygląda bardzo ładnie. Natomiast no, trzysta osiemdziesiąt złotych to cena, w której oczekiwałbym chociażby właśnie mini wyświetlacza, żeby wiedzieć, jakie tryby są ustawione i mikrofonu.
I tego mikrofonu.
Dokładnie tak, bo dźwiękowo w tych gabarytach, jak na taki mini soundbar oczywiście to się nie zawiedziemy, bo mamy głośniki e, całkowicie mobilne, które mogą mieć lepszy bas w tej cenie oczywiście, ale to jest jednak urządzenie e, no, przede wszystkim, tak jak wspomnieliśmy, bardziej uniwersalne, bo i filmy, i wydarzenia sportowe, i gry, no i muzyka również nie jest niczym złym. Także trzysta osiemdziesiąt złotych to myślę, że cena Nieco za wysoka lub akceptowalna by była, gdyby był wbudowany mikrofon i jakiś mały wyświetlacz chociaż. Ale urządzenie ma potencjał, zaskoczyło mnie, bo patrząc na jego konstrukcję, to basu się tu nie spodziewałem, a okazuje się, że jest i jest nawet przyjemny.
Mhm.
Także Creative Stage S E to mini soundbarek godny Waszej uwagi. Jeśli tylko macie cierpliwość do czyszczenia kurzu, to resztą, no i nie potrzebujecie mikrofonu, to resztą Was, myślę, będzie w stanie zadowolić.
Bardzo ciekawa propozycja.
Do takiego eleganckiego biurka, nie gamingowego całkowicie, tylko stylowego.
Z, z, z jakimś tym, ten P C chciałem powiedzieć, jakimś Maciem, Maciem P C
No, na przykład właśnie jakiś Mac Mini, jakaś yy, mała obudowa elegancka, to wtedy jak najbardziej odnajdzie się tam bez problemu. Z Wami dzisiaj Burzyk.
i Doman.
Do zobaczenia.
Hej.
Jest git.